Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj taki szybki filmik z dwoma tygrysami na spacerze. Nie pada. Marek, czyli ja, jest po pracy. To już mogę się z nimi przejść. No idźcie, idźcie. Dobra, chodź. No i tak to wygląda. Wąchanie, wąchanie, wąchanie. Szukaję cały czas smakołyków po kotkach, bo lubią bardzo. No, czytanie wiadomości. O, patrzcie, patrzcie. Przeczytanie i odpowiedź będzie. I jest od... Oj, nie będzie odpowiedzi. Może Samuś zostawi odpowiedź. O, jest tu odpowiedź, jest z boku, proszę. Odpowiedź na pytania, które były tutaj. Jest zrobiona. Dobrze, poprawione. Chodźcie chłopaki, idziemy, ej. No i tak spacerujemy sobie codziennie, kilka razy dziennie. Niech każdy sobie nie myśli, że wiecie, że pies to jest tylko przyjemność, a to jest przede wszystkim, słuchajcie, obowiązek. O, zobaczcie. Tak to wygląda, o. Ten, ko, ten sika, drugi poprawia, bo to musi dobrze obsikane, bo jak jest źle obsikane, to się nie liczy, w ogóle to jest kucha. O, widzicie, o, już cyk, o, idą pieski, idą, no. O, chodźcie. I teraz znowu oszukanie, szukanie czegoś tam, o, przez Bobusia nie znaleziono. Tutaj sami coś poprawi. Jest poprawka, jest, następuje poprawienie, dobrze. No idziemy sobie dalej. Mamy słoneczko, słuchajcie, o, świeci tam, to takie, to jasne, to słońce. O, tutaj. Idziemy sobie pod górkę. Pieski zadowolone. Zobaczcie. Nie pada, to z tej one chcą się przejść zawsze. Jak pada, to tak nie do końca, bo trzeba ubranka. Bobuś, wróć. Wróć o tu, dobra. O. Idziemy, chodź. Chodź. O. Tutaj o jest. Bobusio. O, bestie. Reszta w domu na razie czeka. O, jest dwójeczka. Dobra, słuchajcie, kończę, bo muszę to pozbierać. Na razie, słuchajcie, cześć kochani, papa.